Glejak mózgu, co dalej, część druga. Już tak wiele razy pytałaś mnie o twoje zdrowie, o twojego raka. Wtedy jeszcze przed laty, ten pierwszy mały guzek w piersi. Pamiętasz, prawda? Nie słuchałaś nigdy, co mówiłem do ciebie. Nie brałaś mnie, moich słów na poważnie. Miałaś swój plan na życie. Pytałaś siebie, pytałaś innych. Wszędzie szukałaś odpowiedzi, ale tak, żeby nie znaleźć. Może na pewno bałaś się, że się wyda, że twój domek z kart może się zawalić. To było, to jest kłamstwo twojego życia. Tak, ty to wiedziałaś. Dziś znów pytasz, dlaczego kolejny rak? Dlaczego przerzut goni przerzuty? Dlaczego glejak mózgu? Dlaczego kolejna tak zwana terapia raka, a po mojemu zabijanie w sobie ducha i ciała? Zabijanie w tobie życia, życia przegranej kobiety. Podpisałaś wtedy cyrograf z bankiem, z twoim Bogiem na ziemi. Dlaczego to zrobiłaś? Skąd pochodzi twoja samotność? Tak wiem, znacie się ze sobą jeszcze od studiów. Nie miałaś czasu na własne życie. Dlaczego, zapytam cię? Nie rozumiesz mnie. Zapytam wprost. Do czego jest ci potrzebne twoje duże, puste, zimne mieszkanie? Do czego jest ci potrzebna sypialnia z dużym, pustym i zimnym łóżkiem? Do czego? Dokąd jeździsz twoją białą, nową limuzyną? Twoje drogi życia. Do pracy, do mamy, do sklepu. Sama jesz, sama śpisz, rozmawiasz z kotem. I ty to nazywasz życiem? Ty, dorosła kobieta, żyjesz życiem twojej mamy staruszki. Twoja praca zabija cię każdego dnia na nowo. Twoja dobrze płatna, cudowna posada w banku. Dlatego masz taką cudowną pracę. Twoje życie to kierat. Nie wiedziałaś o tym, prawda?
I ty pytasz mnie, siebie, dlaczego akurat ty masz raka? Dlaczego akurat ty masz przerzuty? Twoje życie stało się pracą. Już nawet nie musisz być kobietą, jesteś pracownikiem banku. Dla banku, dla ciebie to ma sens. Powiem ci, życie nie było, nie jest i nigdy nie będzie pracą. Życie to miłość. Do siebie, do życia w sobie, do życia ze wszystkimi elementami życia. A ty bezmyślnie liczyłaś twoje akcje i ile masz na koncie. A teraz oddajesz to wszystko dla tak zwanych lekarzy, na ich tak zwane specjalne terapie na raka. I teraz chcesz wierzyć w cuda medycyny. Zdejmij opaskę z oczu, nawet jeśli na to życie jest już za późno dla ciebie. Twoimi decyzjami, twoimi wyborami od początku niszczyłaś twoje zdrowie. Bądź uczciwa wobec siebie. W ten sposób na dziś, na tu i teraz możesz mieć spokój w sobie, zrozumienie. Może nawet poczujesz w sobie miłość. Nie musisz wiedzieć kto czy co to jest miłość. Wystarczy, że poczujesz w sobie, a wtedy będziesz miała miłość w sobie, a miłość przytuli cię do siebie. Życzę ci szczęśliwego powrotu do domu, nawet jeśli nie rozumiesz mnie. Żyj w pokoju ducha. Kimkolwiek jestem, nie jestem tobie obcy.